Maniuś i jego krowa. Tak jakosik we strzoda niy chciało mi sie wylazować ze chałpy, bo festelnie siōmpiōł ôszkliwy, zimny dyszcz, alech sie ufechtnōł i wylozech, jak to mōm we zwyku, po kożdydniowe sprawōnki. Jakech pedzioł, siōmpiōł i kidoł dyszcz, ludzi na sztrece maluśko, bali te stare klafty, ftore zawdy kole 10 wylazowali ze mojij Józefki, kajsik ci sie potracili. Nic, bali tyż i psioka żol wyżynōńć na dwōr. Spomiarkowaliście sie, iże te wszyjske kocie, psie mamulki tyż niy majōm rady wylazować przi dyszczu ze chałpy. Wypuszczōm ino swoje psioki, a same styrcōm we chałpie przi garninie, coby dwiyrze ôzewrzić, kej jejich lipling bydzie wartko chcioł przikludzić sie nazŏd do chałpy. Niy muszōm tyż srōniać psie gōwno, czego zowizo i tak przi gryfnyj pogodzie niy robiōm, bo to i miejske szucmany przi dyszczu niy sfańdajōm sie po naszych sztrekach. No, tōż wylozech i pokwanckołech sie, jak bez cołki tydziyń, krōm niydzieli, nojprzōdzi do Pejtrowego szynku, na laga bieru i sztamperlik gorzołecki ku tymu. Sprawōnki niy hazoki, niy śmietnōł mi nikaj. I ledwach wlŏz, zarŏzki uwidziołech fest chycōnego Maniusia Pampōnia, kerego ôd jakichś trzech miesiyncy u nŏs niy widzioł. Ôn tyż mie wrŏz przifilowoł, ôbsztalowoł wartko laga. A serwus, Maniek, kajś to tela czasu bōł, coś porobioł, zawarli sie we hereszcie abo co? Zagŏdołech se tak szpasownie. A, kaj tam, kaj. Ôber, wartko seta dlŏ mojigo kamrata Ojgyna i zajdel piwa. Wartko! Zawołoł Maniuś do szynkierza. Szluknōł na ekstra swoja seta i wartko ôbsztalowoł jeszcze jedna, juzaś szluknōł na eks, juzaś ôbsztalowoł jeszcze jedna. Coś ty ôgup, Maniuś, abo co? Pytōm sie go, bo widza, iże mŏ już copa, już mŏ festelnie pod myckōm. E tam, Ojgyn, dziś, Ojgyn, srogo mōm utropa, utropa i dożyra. A co sie stanōło? Pytōm ôpaternie, bo widza, iże je festelnie zaufrygowany, mory ci go festelnie bierōm jak nigdy do siela. Zawdyś szlukoł se po lekuśku, a dzisiej ci sie ścigŏ kajsik abo co? Tego sie, Ojgyn, tak prŏwdōm niy dŏ ôpedzieć. Niy fandzol, Maniuś, ino gŏdej podle raji, co i jak. Wiysz, Ojgyn, bōłech u mojij familije na wsi. Wiysz, tam blank na wschodzie, wele dŏwnyj ruskij granicy, skany sie ôba ze mojōm starōm wandlujymy. Jak dŏwnij, jeszcze za fyrnioka, blank ô rozwidnioku poszołech ku naszyj krasuli, coby jōm wydoić. Postawiōłech szkopek, a ta pierōna mi go zadniōm szłapōm ôbalōła. Snerwowołech sie i spańtołech jij, skrymplowołech sznurōm zadnie szłapy. Postawiōłech juzaś kibelek, tyn szkopek na mlyko pod niōm, a ta gizdula juzaś mi go ôbalōła przodnimi szłapami. No to skrymplowołech i zarŏzki i te przodnie szłapy.
Jużech ci jōm mioł napocznōńć doić, kej ôna mi swojim dugim chwostym juzaś i tyn szkopek wywalōła. Jerōnie, chopie, dugo tak możesz, ôzwali sie kamraty, ftore już tyż dokulwitali sie do naszego szynku i tyż zdōnżyli już ôbsztalować po ladze. Doczkejcie, doczkejcie, niy miołech już żŏdnyj sznury, toch wyjmnōł pŏsek ze mojich galotōw i tyn jeji ôgōn prziwiōnzołech do takij kalynicy nad gowōm. No toś, chopie, wypochopiōł, ôzwoł sie ruby Chimek. Ale co tam, rzōndzi dalij Maniuś, jużech ci napoczynoł jōm doić, a ta stopierōńskŏ chyrpa cyckōma ôbalōła mi juzaś tyn szkopek. He, toś mioł cufale. Chopy, chopy, tegoch już niy strzimoł. Porwołech sie, coby jōm prasknōńć bez ta rzić, no ale skuli tego, coch skorzij wyjmnōł pasek ze galotōw, te galoty mi ślecieli na ziymiã. Chopie, to musioł być cyrkus, prŏwda? Cyrkus, niy cyrkus, ale na to wlazła do ôbory moja starŏ. To sie, chopy, już niy dŏ do ôstatka ôpedzieć. Ojgyn z Pniokōw.